Siemaneczko, z tej strony Gamer1054. Dzisiaj sobie gramy w Farminga 19 i to będzie jakaś seria. Seria gospodarstwo. Na razie nie mam traktorów, mam jeden traktor, który jest tutaj, kombajna też zbytnio nie mam, ale myślę, że pójdę w Bizona. Bierzemy sobie ten traktor i jedziemy, pokupujemy, oczywiście zrobię tak. Jedziemy pokupywać traktor jakiś, bo sąsiad miał mi dać, raczej nie wiem, czy z kimś w ogóle nagram tą serię. Tak. Może tak, może nie, nie wiem, może ktoś będzie chętny, proszę pisać w komentarzach. Tak. Pierwszy, zobaczmy, mamy dosyć blisko, więc w sumie możemy się przejść na wprost, zostawiam sobie tutaj tego traktora. I tu mam tak, Zetorka, bo na OLX-ie rolniczym patrzyłem. Mamy Prolixa, Zetor 120 i zobaczmy sobie, czy tu wszystko jest ładnie gites. Tu już, szczerze, dużo chyba ma tu za chwilę. Nie, nie ma nic zbytnio, ale wiem, że jest fajny, hamulce się nie ruszają, ale jeszcze sprawdzę, bo nie wiem, w sumie tak mówię, nie wiem. Sprawdźmy. Dobra, wszystko tutaj działa. Jeszcze tylko jedno hamulce. Dobra, wszystko się tu rusza. No, szczerze, tak na pierwszy początek. Ale mamy tu jeszcze drugi traktorek, tego oczywiście sobie wygaszę. I mamy tutaj drugi. Mamy tu Zetora 16045. Czy tu się wszystko rusza? Nie, tu już się pedały nie ruszają zbytnio. Tylko już ten do gazu się nie rusza. Więc jestem na razie zainteresowany tylko tym Zetorkiem. Bo Zetorek na razie mi jakoś przypada do gustu. Dobra, teraz idziemy. Gdzie ja teraz mam iść? A to było niedaleko też mojego domu, tylko że po drugiej stronie. Tutaj sobie... O! Głupi płot! O płocie się zawiesiłem, nieważne. Na razie widzowie mam mały problem i ała, jeśli chodzi o kamerę. Bo ja jak biorę myszką, muszę w dół, to biorę myszką w górę, a jak biorę w dół, to mi kamera bierze w górę i nie mogę się do tego przyzwyczaić. Nie wiem, to chyba było tu. Nie po tej stronie, ale tu zostawię mojego traktorka. Idźmy szybciutko i on był gdzieś tu na tej farmie. Albo nie tu? Tutaj? Tak, tu jest samochód. Taka korweta. Przejedźmy się. O, no ładnie brzmi. O, ta szybka trochę szerzej powiedziałem. Ale wezmę sobie kamerę taką. No wyścigowa, <laughs> szczerze, to taka wyścigówka typowa.
Przejedźmy się kawałek. W sumie, no nie stać mnie zbyt. Na razie mam trochę tą kasę, nie? Żeby nie było stać, bo nie wiem, ile to kosztuje. Szczerze, jeszcze się nie pytałem. Nie pamiętam. Więc co mamy? Tu mamy. O! Nie! A! Moc mnie porywa. Co jest? Dzisiaj bez mikrofonu, bo z wiatraczkiem USB. Oczywiście w Biedrze kupiłem sobie, bo tam w domu na gospodarstwie. Dobra. Ten samochód może go kupimy i chodźmy dalej. To jest naprzeciwko jest. To sobie przejdę. Mam Fiata. Mamy Fiata. Szczerze powiedziawszy, fajny jest. Ładnie wygląda ogólnie. Januszowy Fiat. Ale ewentualnie mamy jeszcze chyba jakieś tam samochody. Na razie sobie pojedźmy. No fajny, fajny. Paliwa ma full, to wiecie, to też przy okazji to jest w cenie. Przebieg ma duży, jak widzicie, tam 29 km. No, że przebieg, no to ja ma jaki ma, no ale przynajmniej jeździ. Był tylko raz uszkodzony w Wigilię oczywiście, bo te samochody się ślizgają i może pójdę sobie na piechotę. Tylko mojego detorka sobie tutaj postawię i chodźmy dalej. O nie, trochę daleko to jest. Tu po tej stronie. Ja, widzowie, nie pamiętam na pamięć, ale nikim nie gram, więc muszę sobie trochę ułatwiać hudami. Ale jak będę z kimś grał, to ktoś będzie miał na przykład włączone hudy czy coś takiego. O, tu jest coś. Tu jest Mercedes Benz. Co mnie bardzo zaciekawiło. I kosztuje dokładnie, będzie kosztował tyle. Zapłacę za niego 100 tysięcy. Mi to nie przeszkadza, ale wiecie, to chyba na moje gospodarstwo jest za spoko. Ta korwetta mi pasuje albo Fiat, dlatego że jak wsiądziemy sobie do niego, to mam tak oddaloną kamerę i trochę mi jest niewygodnie, jakby jestem w fotelu. Więc Mercedes odpada, więc ja sobie już go zostawiam i lecimy na kolejny samochód. A nie, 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 się nie zgadzam na lagi. W każdej serii, widzowie, musi być jakiś lag, no. To jest moje? Nie. A tu mamy... To jest tu? Tak, to jest tu. Tutaj mamy... Tu mamy Masseya Fergusona 560...
Z, co? 5610. To jest taki Massey Ferguson, taki sobie sam. Mam miejsce na pasażera. Pyk. Jestem jako miejscu pasażera. Jak to wygląda z tej kamery? A po prostu sobie siedzę obok. Dobra, nieważne. Na razie czy może się zastanowię, muszę sobie wypożyczyć później jakąś ciężarówkę. Ale tak, włączamy sobie chudy, mapę powiększę. I coś jeszcze, jakiś chyba był jeszcze traktor, albo nie. Tu. Wiecie co? Chyba już więcej nie ma. Ale to nas nie interesuje za bardzo oczywiście. Bo tutaj sobie pójdę już na moje gospodarstwo. Tu. No i tu mam otwarte, jakbym się rozmyślił. Więc mam, bo sobie kupiłem na OLX-ie, tu jakieś nasionka sobie kupiłem w sklepie, tu mam jakiś siewnik, szczerze. No to tak. Wypożyczymy sobie ciężaróweczkę, jakąkolwiek, może być i ta. Wypożycz, ok. I lawetę. I ja sobie pojeżdżę i ja sobie wybiorę, co będę chciał, oczywiście. Wy w komentarzach tych możecie napisać, czy nie przemyślałem tego, że zapomniałem, że ja sklep mam tutaj ustawiony i mi się zbugowało. Tak. I mi się zbugowało. Sobie odjadę tą ciężarówką. Mi się zbugowało, widzowie, przepraszam was, ale zapomniałem, że tutaj miałem sklep ustawiony. Dlatego, że ostatnio sobie kupowałem te nasionka, bo zacząłem od zera, jeszcze zostało mi tam trochę kasy. Ale to ile będzie łapek w górę, tyle będzie dodanej kasy. Nawet mogłem być jedna, to będzie $1 jakby, dolar, euro czy coś takiego. Dobra, kupmy sobie jeszcze raz lawetkę. Dobra, teraz działa bez zarzutu. Sobie tylko szkoda, że mi lusterka nie działają. Nic nie widzę, muszę tak spać sobie na chudach. Nie na chudach, tylko na tej drugiej kamerze, ale to nic. Znaczy, to jest pierwszy odcinek jakby taki, gdzie kupuję maszyny jakby. Specjalnie sobie trochę musimy wysiąść oczywiście. Tu, czy to ciężarówka? Ja widzowie nie wiem, ja sobie włączę chudy. Ku, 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 ku.
Widzowie, wiecie co? Chyba ja po prostu sobie będę jeździł. Wywalę, jednak nie będę sobie tak jeździł, żeby nie było, że taką że sobie biorę. To sprzedaję, to też sprzedaję, po prostu będę jeździł kilka razy. A ciężarówkę sobie chwilowo zostawię, bo będzie mi potrzebna, jeśli chodzi na jakiś czas. Ale na razie ona niech sobie tutaj stoi. W drugim odcinku już tej ciężaróweczki nie będzie. Dlatego, że teraz sobie zostawiam i na kolejny odcinek nie będzie. Dobra, pójdźmy sobie piechotką. Najpierw tak. Najpierw sobie kupimy to, nie tu, tylko jest tu. Fiata. Oczywiście poza odcinkiem się skontaktuję z tym. To ja po prostu już go wezmę. I tak, nic nie jedzie, nic zbytnio nie jedzie i można skręcić kierunkowskaz. Kierunkowskazy działają. Dobra, więc ja sobie zabieram ten samochodzik, oczywiście. I jeszcze sobie gdzieś go zaparkuję tutaj. Tutaj stoi mój Zetorek, więc też go sobie zabiorę. Gdzie by stał ten mój samochód? Nie mam na razie pojęcia, ale chyba zrobię osobny sobie garaż po prostu na ten samochód. Na razie będzie sobie stał po prostu może troszeczkę. Zgaśmy go, wysiądźmy i chodźmy po kolejny nabytek, który bym chciał. Tu są ten Zetorek. Oczywiście mam na koncie chwilowo 953 tysiące. Dlatego, że wziąłem pożyczkę w banku i muszę ją oddać. To kilka tam tysięcy. I ja już to zrobię na odcinku oczywiście. Widzowie, ja mamy tak, spłać. Sobie trochę dużo wziąłem, ale to tylko 250 tysięcy. I będziemy mieli zaokrąglone, nie do końca zaokrąglone, ale będziemy mieli 703 tysiące. Na razie nie wiem, gdzie ja sobie wstawię te traktory. Ten nie wiem, ile ma mocy, lecz idzie chyba ze 150 chyba? Nie wiem. Nie wiem, później na ulotce sprawdzę na OLX-ie.
Farmingowym. Oczywiście później sobie obliczę, ile zapłacę i na następnym. A w sumie to na razie sobie tak zaparkuję typowo. O. Idę po mój kolejny nabytek, którym... Tylko gdzie teraz jest ten nabytek? O, właśnie tutaj, tu. Oczywiście nie po... To sobie szybko przebiegnijmy. Rach, ciach, ciach, się pogubiłem. Rach, ciach, ciach, rach, ciach, ciach, tutaj. Maseja Fergusona. Oczywiście on ma panel, ten cały panel. Ale ja go też chcę, dlatego że Massey Fergusony ostatnio mi się spodobały i Ursusy, więc Ursus... Znaczy w każdym odcinku będą nowe zabytki, to tak też mi się kasa skończy maksymalnie do 150 tysięcy. Dlatego, że widzowie, dlatego, że poza odcinkiem sobie kupię jakąś stodoły pewnie. Więc też trochę kasy mi zleci, ale na pewno kupię sobie Władimirca, czyli T25, ten taki, no wiecie, ten Władimirca i chyba tędy będzie skrót, więc sobie tędy pojadę. Nie wiem, nie znam tej okolicy, niedawno tu wprowadziłem. No to jest taki skrót. To ciekawe, ciekawe, bo pierwszy raz o nie słyszę. Widzę go oczywiście. Ten Massey chyba ma 280 koni, jak dobrze widziałem, pamiętam w ogóle. Więc on będzie pod ten siewniczek, więc ja go tutaj sobie parkuję. Nawet chyba się nie zmieści do tamtej stodoły. Ja wolę nie psuć kogutów. Ja sobie po prostu tutaj zaparkuję kogutów. No wiecie, te światełka czerwone koguty się nazywają chyba, nie? Nie wiem, nie pamiętam. Lecz teraz nie będą w soboty odcinki, dlatego że mam dużo zajęć w soboty. Każdą i niedzielę, bo wiecie, wtedy się idzie do kościoła i tak dalej. Dobra, my sobie zostawimy go tu i jeszcze jeden. Chociaż mówicie sobie, jaki jeszcze jeden? Choć nie wiem, czy... No jeszcze jeden to będzie oczywiście, że wezmę sobie jeszcze tego małego Zetora i otworzę sobie mapę. I zdecydowałem się, korwetę też kupię. Portfel bardzo zaboli, oj. No ale chyba z tych 700 zostanie mi gdzieś, nie wiem. Ta korweta kosztuje 120 tysięcy. Trochę uszy wybuchają, szczerze. <laughs> Ale się zdecydowałem. Bo na pewno będą takie serie, gdzie będą grali ze mną trzy, chociaż dwie osoby. Oczywiście radzę pisać, jeśli chodzi o KHC 14 raczej. Jeśli sobie kupię tylko farminga na Steamie. Na Steamie. KHC, pamiętaj. Na Steamie. Jeśli w ogóle będziesz to oglądał, bo wiem, że śledzisz też YouTube trochę. Korwetę też kupię, widzowie. Trochę się sypnę, jeśli chodzi o kasę, ale to sobie zaparkuję tam z tyłu. No nie, ja mam kurnik. To dlatego miałem 25 tysięcy, to nieważne. Dobra. I to będzie na tyle, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Chyba. Oczywiście. Pa, pa!